Dlaczego system ciebie okłamuje, podając wzór na kwadrat różnicy? Tutaj wchodzi geometria. Wyobraź sobie kwadrat o boku A, który padł ofiarą pijanego fryzjera. Jego bok został przycięty o długość B, tak, że odcięto taki kształt litery L. Oznacza to, że powstał nam nowy kwadrat o boku A ucięte B, czyli A odjąć B. Jego pole wynosi zatem A odjąć B do drugiej. Ale zauważ, że to samo pole można uzyskać, odcinając dwa prostokąty i kwadrat, które tworzą tę naszą literę L. Prawie tak jakbyś dzielił się opłatkiem święta. Po kawałku. Dorysujmy pozostałe wymiary i obliczmy pola powyłamywanych figur. Mamy dwa prostokąty o polu b razy a minus b oraz kwadrat o polu b do drugiej. Czyli nasz kwadrat o polu a minus b do drugiej możemy uzyskać przez odjęcie od kwadratu o polu a do drugiej dwóch prostokątów o polu b razy a minus b oraz kwadratu o polu b do drugiej. Tak dostajemy wzór na kwadrat różnicy, który różni się od tego, który uczy Ciebie szkoła.